Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam osoby z podznaku ryb dla Was na czytanie i to sobie robimy z kart cygańskich. Zobaczymy, co tutaj karty cygańskie chcą Wam powiedzieć, ostrzec i tak dalej, i tak dalej. Wy tylko musicie dobrać do swojej sytuacji i po prostu być ostrożnym, tak? Ja oczywiście będę starała się jak najwięcej wyciągnąć informacji. To jest czytanie, kochani, do końca lutego, więc zobaczymy. Pamiętajcie, to są energie, więc już mogą pokazywać te, też karty, co u Was się tam e, dzieje. Więc co, zaczynamy i teraz, teraz tak, u Was na sytuacji, co jest, to jest, no macie wroga. Wróg, no jak to można powiedzieć, ale na karcie jest pokazana kobieta, kobieta, tak, <clears throat> do, no, no nie jest aż pięćdziesiątka, ale kochani, starsza. Jest to kobieta, która ma no maseczkę, maska, która no jest troszeczkę nie, nie fair. Teraz muszę powiedzieć tak, w połączeniu, bo y, tu chodzi o jakąś kobietę, kobieta, która mogła pokazać się, że ona jest, y, wiecie, co to nie ona, że ma wszystko. I tutaj jakiś, bo karty pokazują, że przybędzie kochanek, czyli kochany kolega, przyjaciel, ktoś z kimś mogliście mieć wcześniej do czynienia. Tutaj jakaś osoba przybędzie, więc tutaj będzie takie troszeczkę rozczarowanie. E, to jest raz. Druga rzecz jest taka, to już jest oficjalnie tak dla wszystkich. Wy ryby musicie w tym miesiącu uważać, co będzie, dlatego że już łączymy to w całość. Jest to miesiąc e, no, tygrysa. Tygrysy mają gwiazdę, która jest taka no nie, niefajna. Jest tutaj uderzenie, to więc tutaj różnego uderzenia możecie mieć. Tutaj jest związane bardziej z kobietą, więc tu rybki, no bądźcie ostrożne. Jeżeli mam mówić wrogiem waszym najbliższym, to jest właściciel mieszkania, właściciel firmy, właściciel czegokolwiek, tak? Ktoś, kto jest panem domu czegoś, tak? To tutaj bym uważała. To jest też karta, tam mówi, że blisko waszego domu, ktoś blisko, nawet i sąsiad, on jest wam takim, no życzy wam bardzo troszeczkę, no niefajnie, tak? Nie chce, żeby wam się dobrze wiodło, czy cokolwiek. Jest to osoba, która będzie wam mącić. I co jest najlepsze, że tutaj jak dopytywałam się kart, bo musiałam się jeszcze dopytać, wyszły mi dwie karty. Jeszcze uważaj na złodzieja, czyli w tym miesiącu, już od dnia dzisiejszego, ja już bym bardziej radziła, bo możecie mieć, to nie jest, ktoś powie, no to co, mój mąż, mój kochanek, mój tego. Nie, to jest nawet i nauczyciel, to jest osoba, która jest na wyższym poziomie, bo yy, Już w chińskiej, chiński muszę łączyć, no to jest tam, uwaga, no, no tak samo i osoby z podznaku tygrysa mogą mieć przerąbane związane z jakąś osobą, która jej, no dobrze tak doradza, to jest psycholog, to jest z takich tych państwowych też, że to są osoby, które Wam zaszkodzą. Więc tutaj musicie tylko wziąć, dopasować i jeżeli nic nie pasuje, to obserwować, żeby taka osoba w Waszym życiu się nie pojawiła. A jak się pojawi, no to uważać. Musicie, ryby, uważać na osoby, które przyjadą do Was, coś związane jest z drogą. Tu bardziej bym uważała, tak? Tutaj na takich, z takich rzeczy. Teraz tak, kobieta z kobietą. Tutaj kobieta, no, starsza, mogła ukrywać jakąś tajemnicę. Ta tajemnica możliwe jest związana z przepisem mieszkania, czy z czegokolwiek, albo to nie był twój tatuś, to i dlaczego ja tak się do ciebie zachowuję, z takich rzeczy. Tutaj coś będzie wyjaśnione, ktoś odkryje tajemnicę, tak? Więc tutaj kobieta, która pokazuje się jako wróg taki, to jest osoba, która możliwe pokazuje się, że jest szczęśliwa z takich rzeczy, a tak naprawdę nosi maskę i dlatego ta maska jest w jej rączce, więc tutaj nie możemy wszystkich wrzucać do jednego wora, musimy wszystko ładnie połączyć. Teraz tak, panowie i panie, bo tutaj muszę powiedzieć o, ogółem, tak? Macie firmę, uwaga, wasz wspólnik was trzepie, <laughs> czyli wykorzystuje, będą ogromne straty. To jest raz. Druga rzecz jest taka, ktoś możliwe wam, po, bo to chodzą o maszyny, coś możecie dać do naprawy. A dlaczego? Dlatego, że to karta oznacza co innego, ale w tle jest pojazd związany z maszynami, więc tutaj jakąkolwiek maszynę dacie do naprawy, bo ktoś kogoś poleci, będzie was chciał po prostu oszukać. Nie wchodzić w to. Będzie chciał więcej zapłaty, nie dostaniecie gwizdka, coś będzie na lewo. To jest wszystko związane z oszustwem. To jest też coś, ktoś powie, no złoty tarot, a ja mam do naprawy na przykład, mm, no nie wiem, silniczek, a silniczek się kręci, no kręci się jakoś tam, coś jest związane z kołem, więc no to już o, mówię, o, ostrzegam. To jest też związane z głowicą, z takich rzeczy. Nie wchodzić, nie dawać, żebyście nie zostali oszukani. Teraz tak, będzie przyjazd, przyjazd pana, e, pa, <laughs> Boże, pana, przyjazd mężczyzny, właściciela. Możliwe, że osoby, u kogo sprzątacie, czy cokolwiek, czy mieszkacie, to tutaj taka osoba przybędzie. Ale też To jest przyjazd kochanka, więc tutaj, no kochani, no będzie. Jest to osoba, która chce powiedzieć, powiedzieć albo pokaże, ja jestem panem, to jest taki lord, kochani, więc taką osobą, no teraz będziecie mieć do czynienia. I teraz tak, osoba, która chodzi zadumana, to jest osoba, która jest pewna siebie. Zwracać uwagę, czy ktoś Was nie obserwuje za płotu, to jest raz. Możliwe, że ma płot murowany z serca i tak jedno oko na Maroko i tylko luka, co wy robicie. Ale jeżeli chodzi o pozytywne, to jest to przy osobie, która jest fałszywa. Ktoś z waszego szczęścia nie będzie się cieszył. Możliwe, żeby macie jakiś problem, żeby osiągnąć jakiś teraz sukces, to ktoś blokuje, blokuje wam ta, to osoba, która um, możecie uważać, że to jest osoba e, wierna, uczciwa, my się tyle znamy i takie te. To jest osoba, która no, wam krzyżuje drogi, więc ja radzę posypać wszystko solą ładnie i samo pójdzie i sami się przekonacie, że no, nie jest warta. Tak, z takich rzeczy. Teraz tak, tutaj od Was będzie los wymagał albo od Was, albo chodzi o jakąś imprezę, zabawę. I teraz tak, nie wiem, zabawa urodzinowa, w pracy, różnego rodzaju tego. Czy mogą być propozycje, no chodź, nie martw się, tam Edward się nie dowie, no to trzymajcie się kurczowo swego, bo was ktoś podpierdzieli i narobi głupich takich plotek, będą zamieszania, e, będą wyssane dużo rzeczy z palca, tak? Więc tutaj mm, ja mówię, e, no nie idź, nie idź, bo coś, jakaś historia, jakieś wydarzenie może się powrócić, czyli tutaj bym dała sobie pas. Dobra rada będzie od kobiety, kobieta, która już swoje przeszła i możliwe, że jest to kobieta też, to jest matka teściowa, taka prababcia, sąsiadka taka starsza, od niej będzie dobra rada i możliwe, że od niej też się coś dowiecie. Teraz, kochani, chodzi o chłopca, to jest chłopiec, to jest dziecko, możliwe, że już mężczyzna, taki no siedemnaście, osiemnaście, no nawet i, i więcej trochę. Wizyta doktora będzie w domu, tak? Nagle coś się zadzieje, tak? Możliwe utrata przytomności jakiejś tego, ale będzie, to jest wizyta doktora, ale też pra, no, w praktyce pra, te, mówcie mi, medyczni ci, ci lekarze przyjeżdżają, Pielęgniarz, tak, medyczny z takich tych, więc pracownik ten medyczny, dobra, mniejsza z tym, takie osoby, one też się za, biorą jako taki doktor, więc tutaj taka wizyta no będzie, tak? Teraz tak, możliwe, bo ja już to muszę połączyć, bo mi się Z U S pokazuje, jakaś orzecznictwo z takich rzeczy, poczekalnia, więc tutaj mogą być lada chwila, do dwóch tygodni jakieś e, sprawy e, związane właśnie z dzieckiem, przebadanie dziecka, możliwe jakieś komisje z takich rzeczy, to tutaj będą. Teraz tak, spotkanie w zusie będzie, znaczy to jest Z U S, bo ja mówię to, co jest o, o, ze szkła, dużo rzeczy jest ze szkła i w takim po, pomieszczeniu będziecie. E, więc to jest taka poczekalnia i tam jak pójdziecie, ktoś może powiedzieć, kurczę, mi nie puści czy cokolwiek, to ja Wam gwarantuję, że tam wszystko załatwicie. Będzie, no powiem Wam szczerze, rewelka. Teraz tak, tutaj jakieś budynki, ale teraz budynki tutaj są oczekiwania. Czy możliwe, że jakaś kobieta oczekuje na mieszkanie socjalne lub na jakieś inne, no coś związane z budynkiem, tak, albo e, związane z przepisem, to tutaj będzie takie, no niewiadome to jest raz. E, wiadomość jakaś przyjdzie, ale tu będzie, no jest na karcie no, kobieta, która jest gdzieś tam zamyślona, ale ona trzyma w sobie kartę kielicha, gdzie jest kielich odwrócony, jest całkowicie inny symbol, więc tutaj bym bardziej była tak nie nastawiona troszeczkę pozytywnie. Teraz łączymy to w całość, jest tygrys, jest związany z drzewem i yy, kochani, więc no tutaj jeżeli chodzi, mm, możliwe, że a, jeżeli ktoś będzie miał taką sytuację, to albo adwokat wam pomoże, albo wy bierzecie do kogoś, idziecie, chodzicie, kto wam doradza, a wam bardzo źle doradził coś. Tutaj bym na, na, na to wzięła. Ktoś, kto zajmuje się możliwe e, mieszkaniami, jakiś, no, e, no ten, mówcie mi, tygrysy mają e, gwiazdę chorób, więc możliwe, że chodzi właśnie o osobę chorą, coś związane, e, mieszkanie z, e, dla, dla tej osoby, coś z takich rzeczy, tak? Więc tutaj bym, jeżeli coś tego, to bym zmieniła doradcę. Mhm. A możliwe, że doradca będzie tam, gdzie są, jest wszystko jasne, ze szkła.
Tutaj jest, powiem szczerze, dobra ta, do, dobra prognoza. Mhm. Tylko bym, wiecie co, bo jest ta gałąź, która nie ma tych, więc tutaj może być rozczarowanie. Możliwe, że wy spowiadacie się osobie, która no, chodzi jak taki paw. Wszystko, no, osiągnęła sukces. No co to nie ona, taka dumna, zadumana chodzi. Jeżeli tak, to, to, to tutaj bardziej bym e, patrzyła na to, że to wszystko jest troszeczkę przez nią zrobione. Mhm. Tutaj jest jakaś kobieta, która tęskni za kimś, kto jest w izolatce. Gdzieś, no to jest ktoś, kto jest przykuty do łóżka, czy tam do, do tego, jest w więzieniu, z takich rzeczy. Ktoś zostanie źle e, trochę e, wzięty. Mówcie mi, e, źle, e, mm, źle, e, źle oceniony, coś z takich rzeczy. Mhm, to tutaj jest takie rozczarowanie. Możliwe, że ktoś może powiedzieć komuś, że już tej osoby nie kocha, ale tu karty pokazują, że ta osoba i tak cię dalej kocha. Czyli ktoś może mówić, że nie przy kimś, ale tak naprawdę w głębi serca ktoś kogoś kocha cały czas, tak bym powiedziała. I na, pod, na tym mamy kuźdę. Słuchajcie, to jest osoba, czyli uważajcie na mundurowego, uważajcie, osoba, która nosi mundurek, tutaj, ale też to mogą być wiadomości związane do wojska. To tutaj mo- możecie dostawać, ale tutaj uwaga na osoby, które schodzą w mundurze. Możliwe, że to jest taka lewa spod, ta wzięta, bo to jest osoba, która jest no niegodna taka. Nie, to jest osoba, która no twardo, tak, bierze i zwłaszcza, że jest ubrany na, na zielono. Zielony jest związany z chińskim, z drzewem, czyli blisko, to jest nawet i sąsiad, to jest ktoś, kochani, kto taki obserwator jest, to tutaj uwaga. A ktoś do Was pod, przyjeżdża, to jeżeli odezwie się jakiś, nie wiem, mundurowy czy cokolwiek, to uważajcie, bo to jest osoba, która dzisiaj Was kocha, może Was kochać miesiąc, ale <laughs> nagle przez ten miesiąc powie Wam potem, ja już Ciebie nie kocham, nara, senior, nara, już sobie znalazł inną. Więc tutaj na taką osobę, moje drogie rybki, musicie uważać.
Na, na imprezę powiedziałam, tutaj powiedziałam. Tutaj jest mężczyzna, który ma własną firmę. Możesz osiągnąć sukces, tylko nie daj się wejść w jakieś no, nie, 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 nieprzyjemne porozumienia, tak? Nie daj się, bo tutaj są imprezy różnego rodzaju, też i w żadne wplotki. Tutaj możesz być na świeczniku, a tutaj ktoś cię może potem, o, wiecie jak to jest, że on mi to zrobił, on mnie gdzieś tamtego i srego i tamtego. Tutaj będzie y, y, ryby, albo wy, was to czeka, albo to wy weźmiecie komuś, powiecie, że ktoś was źle traktował czy cokolwiek. To tutaj jest oszustwo, oszustwo. To już mówię od razu. Tu musicie odwracać, tak? Ale możliwe, że u was, do was przyjdzie ktoś i będzie mówił, bo to i tamto, to dla was jest już ta żarówka się pali, kuźwa, słodko pierdząca, już coś kombinuje. Wtedy już musicie włączyć wasz tryb myślenia i zacząć działać. Tutaj bym poszła w tym kierunku. I uwaga, uwaga na kupno auta i uwaga na drzwi, zamek, czy coś z takich rzeczy. Tutaj będzie blokada. Czyli zepsucie, coś z takich rzeczy. Tu będzie. No i to już by było na tyle. Ja Wam życzę przede wszystkim dużo zdrówka i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Złoty Tarot Wam życzę z całego serca. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.